Witaj, superciężarówko. Czy wybierasz się na imprezę rodzinową? Och, Janis świętuje swoje urodziny w parku rozrywki. I ty jesteś zaproszony. Jakie to ekscytujące! Hej, co to jest? To ekipa ratunkowa. Oni gonią krokomila. Uważaj, superciężarówko! Gdzie oni wszyscy się podzieli? Co za bałagan! O nie, superciężarówko! Frank potrzebuje twojej pomocy. Lepiej się transformuj. Super strażak już jest! Użyj swojego węża wodnego, aby zmyć szlam. Świetna robota, superciężarówko. Może pomożesz superciężarówce posprzątać szlam? Wygląda smakowicie, dzieciaczki. Tam jest krokomil. Dzieci, uważajcie! O nie, ktoś musi pomóc dzieciom. Musisz znaleźć krokomila i go powstrzymać. Wow, to sięga tak wysoko. Będziesz musiał poczekać na swoją kolej, Krokomilu. O nie, Krokomilu, zatrzymaj się. To jest oszustwo, Krokomilu. Superciężarówko, Amber, Krokomil jest tutaj. Janis i Kari potrzebują twojej pomocy. Ale gdzie jest Krokomil? Jest po nim jakiś ślad? O nie, skąd to się wzięło? Uważaj, Matyldo! Świetny ruch! Matylda też wpadła w pułapkę. Niech ktoś pomoże. Krokomil ukrywa się w balonie na gorące powietrze. Musisz go powstrzymać. Czas na gadżet! Wiązka laserowa. Czy spróbujesz przebić balon na gorące powietrze? Spróbuj strzelić.
Genialne! Czas sprowadzić go na ziemię. Dasz radę, superciężarówko. Udało się! Świetna robota, superciężarówko. Uratowałeś imprezę, superciężarówko. Wszystkiego najlepszego, Janis. Marley Hulk znów wściekle niszczy miasto. Biedny mały Spider Truck. Marley Hulk jest zbyt silny. Mały Spider Trucku, uciekaj! Super ciężarówko, Marley Hulk zrobi krzywdę małemu Spider Truckowi. Możesz być silny, Marley, ale super ciężarówka jest szybsza od ciebie. Super ciężarówko, Marley musi zostać zatrzymany. Czas na transformację! Super Spider ciężarówka jest tutaj, aby powstrzymać wściekłego Marleya Hulka. Zatrzymaj się, Marley Hulk. Super ciężarówko, patrz, jak Marley Hulk atakuje. Pajęczyna oślepia Marleya Hulka. Podążamy za Marleyem Hulkiem i powstrzymajmy jego furię. Mały Spider Truck chce się nauczyć, jak być superbohaterem. Zacznijmy od pierwszej lekcji. Poruszanie się szybko jak pająk. Twoja kolej, mały pajączku. Musisz utrzymać się nad ziemią. Spróbuj jeszcze raz. Niezły ruch pająka. Pajęcze ciężarówki dotrą do Marleya Hulka tak szybko, jak to możliwe. O nie, Marley Hulk zdejmuje pajęczynę. Na szczęście super pajęcze ciężarówki są tutaj, by go powstrzymać. Czas na drugą lekcję. Strzelanie pajęczynami. To spowolni Marleya Hulka. Zobaczmy, co potrafi mały Spider-Man.
Nie przejmuj się porażką. Ważne jest, żeby próbować dalej. Niezły ruch, mały Spider Trucku. Super Spider ciężarówko. Jeszcze za wcześnie na świętowanie. Marley Hulk jest znowu wolny. Skacz! Czas na trzecią lekcję. Jeżdżenie po ścianach. Ty też to potrafisz, pajączku? Użyj wszystkich czterech opon. Było blisko. O nie, Marley Hulk używa ulicznych świateł jako broni. Latarnia zrani Spider Trucka. Super ciężarówko, czas na użycie gadżetu. Promień telekinetyczny zatrzymuje wściekły atak. O nie, Marley Hulk znów atakuje. Komuś stanie się krzywda. Zostań tu, mała pajęcza ciężarówko. Super ciężarówka zajmie się wściekłym Marleyem Hulkiem. O nie, Marley Hulk jest zbyt silny. O nie, musisz coś zrobić, maluchu. Wow, super pajęcze ciężarówki łączą siłę, aby powstrzymać Marleya Hulka. Drużyna super pająków wygrywa. Oficjalnie zostałeś super bohaterem, mały super Spidermanie. Mały Spider Trucku, pamiętasz swoją pierwszą lekcję? Cześć, dzieciaczki. Czy jesteście tu z powodu plotki, że na polu kukurydzy jest dinozaur? Tylko uważajcie, słyszałem, że jest naprawdę straszny. Patrzcie, odcisk stopy dinozaura. Czy to ogon dinozaura? Skąd się bierze ten cały dym? Uciekajcie, dzieci, uciekajcie stąd! Uf, udało się. Czekajcie, gdzie jest Chili? On nadal jest w labiryncie z dinozaurem. Szybko, dzieciaczki, poszukajcie pomocy. Super ciężarówko, świetnie, że tu jesteś. Musisz pomóc Chiliemu, zgubił się w labiryncie kukurydzianym. Ale uważaj, w polu kukurydzy grasuje dinozaur.
Świetny pomysł, superciężarówko. Najlepszym sposobem na pokonanie dinozaura jest inny dinozaur. A teraz znajdźmy Chiliego, zanim dopadnie go dinozaur. Chiliego nigdzie tu nie ma. Nikogo nie znajdziemy w ten sposób. Musisz wymyśleć inny plan, superciężarówko. Czy masz jakiś pomysł?
Uh-huh.
Świetny plan! Z radarem znajdziesz Chiliego w mgnieniu oka.
Mhm.
Jestem pewien, że musi gdzieś tu być. Patrzcie, radar coś wyłapał.
Oh.
Czekajcie, a jeśli to dinozaur?
Hmm. Hmm.
Zbliża się. Ha? Te jajka wyglądają znajomo. A więc to był dinozaur. Uciekajmy stąd, superciężarówko.
Oh.
Czy masz jakiś plan?
Hey.
Nie mogę w to uwierzyć. Strasznym dinozaurem cały czas był Krokomil. Ten żart wcale nie był śmieszny, Kroko. No, ja bym się tak nie śmiał. To cię nauczę. Jesteś niesamowity, superciężarówko. Czy już wiesz, że Krokomil był tym strasznym dinozaurem?
Uh-huh. Uh-huh.
Zawsze mnie zaskakujesz. A teraz zaprowadźmy Chiliego z powrotem do jego przyjaciół. Tędy, superciężarówko.
Mhm.
Już dobrze, Chili. Superciężarówka jest tutaj, aby wydostać cię z tego labiryntu. Tak jest, dzieci. Nie było żadnego dinozaura. To był Krokomil przez cały czas. Patrzcie, Chili znalazł wyjście. Ale gdzie jest superciężarówka? O nie, dinozaur jednak był prawdziwy. Spokojnie, chłopaki. Jestem pewien, że superciężarówka przybędzie na ratunek. Co za żartowniś z ciebie, superciężarówko. Haha, widzicie, dzieciaczki? W labiryncie nigdy nie było żadnego dinozaura. Co to było?
Oh. Uh-huh.
Gotowy do akcji, supermłocie?
Uh-huh.
3, 2, 1, do dzieła! Wow, jesteś taki silny! O, ktoś potrzebuje twojej pomocy. Lepiej szybko tam jedźmy.
Mhm. Oh.
Pospieszcie się, dzieciaczki, bo spóźnicie się na autobus. Gdzie się wszyscy podzieli? Ten maluch spóźnił się na autobus. Jak teraz dostanie się do szkoły? Pomożesz, Karl? Wow, godziny szczytu, więc ulice są zakorkowane.
Mm.
Nasz maluch musi gdzieś tam być. Widzisz go, super ciężarówko?
Uh-uh.
Lepiej szybko się transformuj i go znajdź, bo może zdarzyć się wypadek.
Oh. Hmm.
Gdzie on może być? Może Kari go widziała?
Oh. Ah.
Już dobrze, maleńki. Super policjant zaraz pomoże ci dostać się do szkoły. Wow, jesteś na dachu. Latasz jak ptak. Juhu!
Uh-huh.
Nie wstydź się, maleńki. Możesz do nich dołączyć. Może to ci pomoże?
Tak jest! Dzięki muzyce nasz maluch czuje się lepiej. Dziękujemy ci, superciężarówko. Jesteś prawdziwym superbohaterem. Hej, Massimo, założę się, że bardzo się cieszysz z powodu Czarnego Piątku. To jest jakieś szaleństwo. Musimy natychmiast wezwać super ciężarówkę. Mniam, mniam. Karl, Massimo potrzebuje twojej pomocy.
Oh. Uh-huh.
Szybciutko!
Oh. Hmm.
Super ciężarówko, musisz natychmiast powstrzymać ten chaos.
Mhm. Mhm. Uh-huh. Hmm. Uh-uh. Uh-huh.
Całe szczęście. Już wróciłeś do siebie, Marley? Marley, zachowywałeś się, jakbyś był zahipnotyzowany. Czy cokolwiek pamiętasz?
Marley, przecież mamy czarny piątek. Ty też możesz kupić nowe opony. Zgadza się, Marley. Te koła są dla ciebie. Massimo ma problem. Nie może podnieść Marleya, żeby zdjąć koła. Możesz pomóc, superciężarówko?
Aha.
Ten dźwig był świetnym pomysłem, superciężarówko. Świetna robota, przyjaciele!
Oh.
Dziękujemy ci, superciężarówko. Znowu uratowałeś nas.
Oh.